Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie Maryi na czasy ostateczne wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowane dzieci mego niepokalanego serca, błogosławię was moją miłością, ludu mego Syna. Wzywam was do życia w miłości braterskiej, do utrzymywania wiary. Ewangelia według świętego Mateusza siedemnaście, dwadzieścia, dwadzieścia cztery. Do tego, by dawać, aby otrzymywać. Do spoglądania z uwagą, zatrzymaniem się na znaki. Ewangelia według świętego Łukasza dwanaście, pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt sześć. Abyście byli osobami, które rozważają to, co się dzieje. Mój syn cierpi z powodu każdego czynu i postępowania przeciwko jego woli. Nadszedł czas, w którym moje dzieci nie patrzą, nie słuchają i nie głoszą. Pozostają ślepi, głusi i niemi, aby przypodobać się tym, którzy nie są w łączności z Bożą wolą. Ludzkość jest doprowadzona do szaleństwa przez hałas tego, co światowe i szkodliwe dla ciała i ducha. Nie modlą się, oddalili się od mego syna. Jesteście ludzkością bez Boga. Ludzkość znajduje się w skrajnym niebezpieczeństwie, a nie dostrzegacie tego. Wręcz przeciwnie. Nieustannie oddajecie się rozrywce, nie myśląc o zniewagach, jakimi ranicie mego syna. To pokolenie żyje w takim grzechu, większym niż ten, w jakim żyły Sodoma i Gomora. Księga Rodzaju dziewiętnaście, jeden, trzydzieści. W tej chwili kielich jest już niemal pusty. Jestem matką i nauczycielką. Nie przynoszę lęku i przerażenia. Przeciwnie. Pragnę, żebyście się przygotowali i nawrócili. Ludzkość żyje w całkowitej przemocy. Ludzie są wewnętrznie puści, zadowalając swoje najniższe instynkty i są łatwym łupem sił zła.
Mój syn was miłuje i ja, wasza matka i nauczycielka, was miłuję. Dlatego przychodzę, by wezwać was do duchowej przemiany i do tego, żebyście się przygotowali, byście mogli zaspokoić głód i osłonić się przed zimnem. Trzymajcie w swoich domach książki z modlitwami, książki duchowe, które musicie mieć wydrukowane. W tym miejscu krótka refleksja. Prawdopodobnie bowiem chodzi o to, że nie będzie prądu. Koniec refleksji. Idziecie w ciemności, tej samej, która przyjdzie na ziemię i okryje ją całkowicie. Potem przyjdzie Boże światło i oświetli wszystko, co istnieje. Miłość będzie w tych moich dzieciach żałujących za grzechy i będą należeć do mego Syna, mając nowe życie. Ludu mego Syna, wojna dalej się rozszerza. Człowiek pozbawiony celu idzie dalej naprzód, nie patrząc, jak interesy, szczególnie jednego narodu, rozdmuchują ogień po to, aby konflikty nie ustawały. Cierpienie ludzkości staje się coraz bardziej okrutne. Głód pokazuje człowiekowi swą twarz i nastanie lament i narzekanie. Kraje będą musiały wprowadzić zaciemnienie, by nie być widzianymi w nocy i chronić swój lud. Bez lęku, dzieci mego niepokalanego serca. Bez zwlekania powiększajcie dalej swoją wiarę, przybliżając się do mego boskiego Syna, modląc się do świętego Michała Archanioła i jego legionów. Bądźcie ludźmi pokoju wewnętrznego, bez kłótni i zazdrości i bez arogancji. Pamiętając, że inteligencja bez Boga nie zdobywa nieba, tylko mądrość, pokora, łagodność, posłuszeństwo, miłość bliźniego i wytrwałość.
Ludu mego Syna, módlcie się, módlcie się. Przebudziły się wnętrzności ziemi i to, co zawiera ona w swoim wnętrzu, wydobywa się na powierzchnię poprzez wulkany. Ludu mego Syna, módlcie się, módlcie się, Francja płacze, Anglia wchodzi w chaos. Módlcie się, dzieci. Ludu mego Syna, módlcie się, módlcie się, czas człowieka to nie jest czas Boga. Pośpieszcie się, by się nawrócić. W mgnieniu oka znajdziecie się w chaosie. Jesteście umiłowani przez Przenajświętszą Trójcę. Bądźcie osobami, które praktykują modlitwę, miłosierdzie, miłość miłosierną, miłość braterską, pokorę i wiarę, nie zapominając o Bożym prawie, uczynkach miłosierdzia, sakramentach i słowie Pisma Świętego. Jako matka ochraniam was i błogosławię. Wasze modlitwy i potrzeby przedstawiam wobec Przenajświętszej Trójcy z miłością. Idźcie dalej bez lęku i obaw. Dzieci mego niepokalanego serca, miejcie świadomość, że na końcu moje niepokalane serce zatriumfuje. Kocham was, ludu mego Syna. Kocham was. Noszę was wewnątrz mego łona, aby was chronić. Nie lękajcie się. Ja jestem z wami. Mama Maryja. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, nasza Najświętsza Matka, Matka i nauczycielka ludu Bożego, wzywa nas z żarliwością do nawrócenia, gdyż jest to chwila zapowiedziana. Podkreśla konieczność bycia pełnymi pokory i miłości braterskiej, żebyśmy nie uważali się za tak inteligentnych, żeby aż zapomnieć o Bogu. To nie oznacza, że nasza matka gardzi inteligencją, ale że jest to czymś różnym od bycia mądrym, jako że człowiek mądry prowadzi swoją inteligencję do zrozumienia.
do rozumowania bez pośpiechu, gdyż zawsze szuka Bożej pomocy. Nasza Matka podaje nam klucze do rozpoznania czasu, w jakim się znajdujemy. Kielich jest prawie pusty. Przemoc trwa w człowieku. Nasza Najświętsza Matka powtarza nam między wierszami, że technologia się zatrzyma i dlatego zaleca nam mieć książki z modlitwami, Pismo Święte i inne według osobistego upodobania w formie drukowanej. Zapowiada nam trzy dni ciemności oraz ludzką głupotę. Wskazuje nam na bardzo bliskie wydarzenia, abyśmy byli uważni z Chrystusem jako Panem naszego życia oraz poświęceni naszej Najświętszej Matce. Amen. szóstego listopad dwa tysiące dwudziesty drugi rok.